Mistrzostwa świata trwają w najlepsze, aczkolwiek dzisiaj przyjrzymy się specyfice zespołu o nazwie Fnatic. Jak sobie poradził Upset, czyli ulubieniec widzów, jak poradził sobie Oscarinin, czyli jeden z najlepszych top lanerów, oczywiście żartuję, oraz o co tak właściwie chodzi z tym teamem. Z tej strony Sowa i zapraszam na dzisiejszy odcinek. O całych mistrzostwach mógłbym gadać bardzo długo. Odcinek trwałby pewnie wtedy z 30-40 minut, opisując po kolei każdą drużynę, każdy region, ale nie o to chodzi w tym kanale. Jeśli chcecie, możecie na pewno sobie zobaczyć wszystkie wyniki w internecie, na innych YouTubach, na goe, u Nervariena, cokolwiek. Ja chciałbym skupić się na konkretnym przedmiocie tego odcinka, a jest nim znienawidzona przeze mnie organizacja Fnatic. Zespół, który pojechał na Mistrzostwa Świata, jakby miał tam pojechać na siłę, robiący wynik 0-3, czyli dla niektórych spodziewany, dla niektórych mniej, ale to, w jakim stylu i jak niektóre mecze przebiegały, na przykład na MKOI, który po prostu nie chciałbym oglądać, to już inna sprawa. No i właśnie, odpowiedzmy sobie wszyscy wspólnie na pytanie, dlaczego Fnatic to takie pajace? Po prostu to, jak grali oni na tych mistrzostwach świata, to, jak wyglądali gracze w trakcie gier, wyglądało po prostu, jakby naprawdę siedzieli tam za karę. Pierwszy mecz Fnatic, czyli przegrana na Flying Oysters i to, co jest najciekawsze w tym meczu, to draft Fnatic. Ostrygi pikują Xina oraz Siona. No więc bardzo tanki postacie. A do tego Fnatic stwierdza, że wybierze Vitalia, no czyli raczej wysadzanie squishy targetów. Te dwa to zdecydowanie nie są. No, można pomyśleć, ok, bierzemy na AD carry Hyper Carry, jakiś Jinx, jakaś Zeri i wszystko będzie fine, ale Upset albo Grabbz, nie wiem, kto był za to odpowiedzialny, bierze Ezreala. Jak możecie się domyśleć, nie dość, że draft był fatalny, to sama gra Fnatic również nie pozostawiała po prostu nic, nic do powiedzenia i tym samym przeszli oni z wynikiem 0-1 do następnego meczu. Mecz na BLG, czyli teoretycznie ekipę, która naprawdę underperformuje na tym turnieju, ale Fnatic stwierdził, że bardzo im ułatwi tą rozgrywkę, pikując Morganę na supporta. <laughs> Kiedy ostatni raz widzieliście Morganę na supporcie? Wiadomo, Morgana na midzie była grywalna przez dłuższy czas w tym sezonie, na dżungli jako kontra na przykład Vi, ale na supporcie? Morgana support to nie jest champion, nie oszukujmy się. Ale spokojnie, Morgana na supporcie działała. Działała tak mniej więcej do trzeciej minuty, gdzie Shadow na Naafiri po prostu wszedł, zgankował bota i tyle. Caitlyn, Morgana na bocie już nic nie zrobiły, zresztą tak jak cały Fnatic i mecz skończył się w bodajże 27 minut. Na sam koniec mecz Fnatic na MKOI, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, mecz, o którym po prostu chciałbym zapomnieć. Dlaczego? To już każdy musiałby zobaczyć na własne oczy. Po prostu mecz błędów. Pierw wygrywa MKOI, później wygrywa Fnatic, później znowu MKOI, pikując Vayne na AD carry.
Naprawdę, ciężko opisać ten mecz słowami, po prostu chciałem sobie wydłubać oczy. Chyba tak najprościej. Jest to zespół, który według mnie grał ze sobą jak za karę. To, że dostali się oni na Worlds, jest trochę dziełem przypadku, trochę dziełem przypadku przez to, że Oscarinin zagrał na KC w meczu o wyjście na Worldsy pierwszą dobrą serię w tym roku. Naprawdę. Ten gracz jest tak beznadziejny. Ten gracz, przychodząc z RL do Fnatic, był naprawdę prospektem. Był tym, czym top lane w Europie powinien być. Mieliśmy tam Kamilki, tego podobne piki, ale potem przyszedł efekt ulecowienia, no i skończyło się tak jak naprawdę w tych meczach. Skończyło się beznadziejnie. Oscarinin jest beznadziejny. Jedna dobra seria pomogła Fnatic dostać się na te Worldsy. Nie oszukujmy się, fakt też pomógł tym, że KC było po prostu z mental boomowane. Gdyby nie to, Fnatic już by miał wakacje. Następnie coin flipujący Razork, którego nigdy nie wiesz, czy wyjdzie naprawdę dobry dżungler, który potrafi zaorać przeciwnego leśnika, wejść mu do lasu, przeprowadzić kontrolę na liniach, czy losowo wbiegnie do lasu przeciwnika i po prostu się wywali na głupi ryj. Poby nam idzie, no okej. Koreańczyk, który jeszcze się nie przeterminował w Europie, więc nadal ma ten okres przydatności, nadal stoi, creepkuje sobie, farmi się i czasami coś uderzy. No, ale do tego wszystkiego mamy botlane. Botlane, który nie wiem, od której strony ugryźć. Mamy zarówno Upseta, jak i Mikiego. Zawodnicy, o których mógłbym powiedzieć tyle złego, a bardzo mało dobrego. Upset, czyli tak naprawdę zawodnik grający pod KDA. Trochę jak Rekkles kiedyś we Fnatic się śmialiśmy, ale z Upsetem naprawdę to widać. Niektóre jego zagrania, czy to na Ezrealu, czy na Zai, wyglądały naprawdę, jakby chciał po prostu save'ować tu KDA na Mistrzostwach Świata. Po co? No i Mikyx. Support, można już powiedzieć wręcz legendarny, patrząc na Europę, który, kurczę, naprawdę ciężko mi o tym mówić, ale Miki jest interem, po prostu. Ilość zagrań, które Miki forsuje, jak oglądałem sobie czasami powtórki Jankosa, jak oglądał właśnie na przykład właśnie te mecze na Worldsach, to Jankos stwierdził, że okej, on już widzi te zagranie Mikiego, Miki jest po prostu stiltowany, Miki chce skończyć jak najszybciej tą grę. No i trochę w tym było, w szczególności mecz na Alistarze, teraz dokładnie nie pamiętam na kogo, chyba na MKOI to nawet było. Po prostu Hex flashował przez ściany, flashował przez ściany, na siłę forsował walki, które na trzy walki jedna wyszła, ale to nadal było za mało i Miki bardziej przeszkadzał swojemu teamowi niż pomagał. Po tym wszystkim na Twitterze według mnie bardzo dobrze zachował się GrabbZ. GrabbZ, który powiedział wprost, że zostawcie graczy, zrzucajcie cały flame na mnie, ale jego, bodajże to jest assistant coach, macie na pewno teraz screena na ekranie, już zachował się mniej fajnie, mówiąc, że on nie ma sobie nic do zarzucenia, on zrobił wszystko dobrze, to jest wina innych.
Fantastyczny trener. Mam nadzieję, że zostanie na kolejny rok w organizacji, a pewnie tak się stanie. Podsumowując cały rok Fnatic, nie pojechali oni na First Standa, nie pojechali oni na MSI, pojechali na Worlds, skompromitować się, grać na siłę. Co tu dużo mówić? Czy ktoś zostanie na przyszły rok z tej organizacji, z tego składu? Pewnie Poby. Reszta, mam nadzieję, no może ewentualnie zostawić Razorka, chociaż prawdę mówiąc mam małe oczekiwania co do niego. Według mnie Razork już po prostu nie może się rozwinąć. Osiągnął swój sufit, więcej się nie da. Oscarinin, mam nadzieję, że jak najszybciej wyleci, to najlepiej całkowicie z LEC-a. Mikyx pewnie do słabszego teamu w LEC-u, a Upset idź już, chłopie, na emeryturę po prostu. Team nie do uratowania. Nie ma co tutaj więcej do powiedzenia. Mam tylko nadzieję, że zarządowi Fnatic nie przyjdzie do głowy coś takiego, żeby zostawić Upseta, bo miał dobre KDA, bo trzymał się solidnie na linii i zostawienie w szczególności Oscarinina. Bo jeśli ten człowiek zostanie we Fnatic, nawet zostanie w LEC-u, to jest to porażka całego systemu. Dzięki za wysłuchanie, nie zapomnij o lajku, subie, komentarzu, zostaw follow na Twitterze i do następnego. Yo!